Jestem na jednym z promów Irisha, który pływa z Calais do Dover. Teraz poza sezonem letnim jest dosyć pusto na nim, chociaż wyjątkowo dzisiaj w niedzielę był dość mocno wypełniony samochodami ciężarowymi i busami. Ale w sezonie letnim jest bardzo dużo osobówek, więc prom tętni życiem. Teraz w tym momencie zmierzam prosto do baru, w którym będę mógł sobie wybrać swoje ulubione żarcie. Miałem ochot-, miałem ochotę dzisiaj akurat na rybę i zobaczymy, czy uda mi się tę rybę dzisiaj zdobyć. Filmik robiłem z telefonu, który miałem umieszczony w kieszonce od koszuli, więc dlatego wyszedł tak, a nie inaczej. W pierwszej kolejności zawsze biorę sobie wodę. Później jak tylko uda mi się dotrzeć, to biorę sobie sałatki wszelkiego rodzaju, jakie tylko są dostępne. Oczywiście po troszku, każdej po troszku, bo, bo są tacy, co potrafią brać, kurczę, takie ilości, że w głowie się nie mieści. A ja po prostu biorę tylko tyle, ile jestem w stanie zjeść. Zresztą swego czasu była taka dość nieprzyjemna sytuacja na promie z, z, z tej, z Danii do Norwegii, gdzie pewien Polak e, zobaczył, że ma dostęp do szwedzkiego stołu, to zaczął ładować tego żarcia, ile mu się tylko podobało.
No i ochrona zatrzymała go przy wyjściu z tego baru z całą reklamówką żarcia. No to to już troszkę jest przesada, nie? To co innego jak się bierze tylko tyle, co się jest w stanie zjeść na miejscu, a co innego, kurczę, gdy bierze się ilości takie, że no, to przede wszystkim daje, to przede wszystkim robi nam renomę, nie? Potem każdy się dziwi, że ktoś ma o nas takie, a nie inne mniemanie, a, a sami sobie na tą, na tą, na, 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 na taką renomę zasługujemy.
Few minutes, yeah?
No. Dzisiaj akurat na rybę musiałem chwilę poczekać, bo ryba akurat dopiero była w trakcie smażenia.
Oh. Yeah, please. Yeah, chicken. No, no, thank you. <laughs>
No a wracając do tego, co zacząłem mówić, no, my Polacy jesteśmy czasem zaskoczeni, że ktoś o nas mówi tak czy tak. Ale trudno się dziwić, skoro jeden potrafi zrobić takie, taką renomę, że po prostu no, wszyscy do tej renomy jak gdyby po prostu zostanie, zostajemy przyklejeni, nie? Tutaj na promie jest litewska albo łotewska obsługa, nie wiem do końca, bo nie rozróżniam tych dwóch języków. W każdym razie jedno z dwóch. A te języki są bardzo podobne do siebie, ten łotewski i, i litewski. Na promach pływających z Anglii do tego, do, do Irlandii, tam często jest polska obsługa. Na przykład na promach pływających z Holyhead do Dublina.
Thank you very much.
Tam jest polska obsługa. No, a ja tutaj wciąż czekam na rybkę. Oj, chyba się jej doczekałem, skoro przeszedłem aż tu. <laughs>
Thank you.
No, tutaj dałem swój, swój bon. Teraz idę po sztućce. A ponieważ udało mi się tych sałatek nabrać dość dużo, no to wezmę sobie jeszcze i majonez, bo go uwielbiam. Choć z drugiej strony powinienem trochę z nim przyhamować. <laughs> No dobra, kończymy to, bo jak ludzie jedzą, to chyba każdy widział, więc bez sensu pokazywać to ponownie. A jeśli to, co nagrywam, wam się podoba, proszę o suba, proszę o łapkę w górę, a jeśli nie, no to po prostu łapka w dół, komentarz ewentualnie. Dziękuję z góry.